Proszę o zabranie głosu pana posła Krzysztofa Bosaka.
Szanowni Państwo, w sprawie podnoszenia akcyzy chciałem tutaj przestrzec rząd. Z reguły mówi się teoretycznie, że można przekroczyć ten wierzchołek krzywej Laffera, kiedy akcyza, czyli podatki rosną, a dochody spadają. Chciałbym przypomnieć, że nie jest to czysto teoretyczne zjawisko. Mieliśmy z nim do czynienia w Polsce w okresie rządów Platformy Obywatelskiej. Dokładnie jeżeli chodzi o akcyzę na tytoń i lata mniej więcej 2011, 12, 13. Dokładnie wtedy zaczęła lawinowo rosnąć szara strefa, a dochody zatrzymały się na stałym poziomie. Jest to dość szczegółowo opisane w raporcie Fundacji Republikańskiej z września 2012 Polityka podatkowa państwa wobec branży tytoniowej oraz jej konsekwencje ekonomiczne i społeczne. Tak się składa, że akurat wtedy pracowałem wraz z obecnym tutaj doktorem Stanisławem Tyszką, obecnie posłem Koalicji Polskiej w tejże fundacji. Polecamy, tutaj widzę wiceministra Leszka Skibę, polecamy to opracowanie, aby rząd uniknął tych błędów, które popełniła Platforma Obywatelska, i zachęcamy do pouczającej lektury.
Dziękuję bardzo panu posłowi. Na tym.